Dzień dobry, dzień dobry, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku serii Pochwal się swoimi bitwami. I dzisiaj ponownie mamy bitwę na Rankedach i zobaczcie, kapitan zaprasza nas na pokład e, krążownika Salem. Drużyna czerwonych posiada e, okrętów, e, typy okrętów Z pięćdziesiąt dwa, Napoli, Kitakami, Thunderer, Mecklenburg oraz Schlieffen, a zieloni Shimakaze, Salem, Brisbane, Schlieffen, Kurfürst oraz Montana. Zobaczmy tutaj, co kapitan, jak tutaj prezentują się jego działa, które mocno podpalają. Zobaczcie, jest tutaj siedemnaście procent podpalenia o zasięgu piętnaście i osiem kilometra. No i mamy oczywiście tutaj em, pociski przeciwpancerne, które zadają maksymalne uszkodzenie pięć tysięcy. dwieście trójki mamy kaliber dział, bomby głębinowe oraz radar osiem i pół kilometra. No i oczywiście mamy naprawkę. No zobaczymy, jak tutaj się ta bitwa powiedzie kapitanowi. Zobaczcie, kapitan płynie sam, przyspiesza, tutaj chce przejąć jakieś odpowiednie miejsce za wyspą, aby mógł tutaj podjąć walkę. Kapitan prosi o jakieś wsparcie. Zieloni odmawiają, no niestety. No i teraz możemy się tutaj modlić, aby na punkt Charlie nie przypłynął, nie przypłynęła większość, większa ilość okrętów. No i zobaczmy, czy kapitan trafi. Jest strzał za strzałem, zobaczcie. Salwa za salwą. Przerzuca ładnie tutaj za wyspę. Widzę, że kapitan tutaj wprawiony jest, potrafi obliczyć, jakie wyprzedzenie. No i zobaczmy, pokazuje się Napoli. Jest Napoli, pokazuje Napoli swoją burtę. Artyleria dodatkowa już również tutaj będzie próbowała ostrzeliwać Salema. Salem przeciwpancerne ładuje i strzał za dwa tysiące sześćset. No i teraz zobaczymy, jaki będzie efekt. Czy kapitan będzie cały czas przeciwpancerny bił? Nie, przechodzi na e, burzaki. No i teraz strzał. E, Napoli. Napoli tutaj odpływa. E, uszkodził e, działa. No i jest podpalenie. Jest podpalenie. Zobaczcie.
Walka między, e, zobaczcie, Napoli a Salem. No Salem, muszę wam powiedzieć z własnego doświadczenia, e, no on dziób tutaj ma dość taki mocny, może troszeczkę poszaleć, ale zbliża się Schlieffen. Jego artyleria dodatkowa może zmielić tego e, Salema. Zobaczcie, Salem nie posiada ani torped, ani nic. No musi się tutaj ratować. No i teraz no trzeba bić, trzeba bić trzy tysiące. trzy tysiące, tak jak mówi, idą torpedy, nie wychyla się Salemem, bo dostaniesz torpedy. No, ależ tutaj nie, niefortunnie to zrobi. Zobaczcie, dwie cytadele siadły, zobaczcie, ależ kapitan wie, gdzie Schlieffen ma e, cytadelę, ale go tutaj kroi, zobaczcie, ależ topnieje ten pancernik. No kto by się spodziewał, zobaczcie, pięknie tutaj e, kapitan zadziałał i mamy zatopienie. Pięknie tutaj, a przed chwilą wszyscy krzyczeli e, do kapitana na Salemie, po co tutaj płyniesz, nikt ci tutaj nie pomoże. A zobaczcie, samowystarczalny krążownik i talent kapitana, moi drodzy, robi tutaj wrażenie. No i Z pięćdziesiąt dwa, zbliża się Z pięćdziesiąt dwa. Ma włączoną hydrosondę, chciałby tutaj namierzyć Salema, czy podejmie tutaj walkę z Salemem? Wyhamował. No i coś tam jeszcze zza wyspy bije, to jest chyba Napoli, tak jest Napoli, jest Napoli, on zbliża się. No i mamy Kitakami w tym oto momencie, Salem troszeczkę tutaj, jak to mówią, zaparkował niefortunnie w takiej małej zatoczce, ale zobaczcie, no Kitakami wysyła torpedy, jest pozbawiony torped, czy będzie tutaj strzał do Kitakami, Kitakami odpływa, ratuje się, jeszcze wysyła tutaj torpedy. Z pięćdziesiąt dwa, czy Z pięćdziesiąt dwa cofa? No, ależ tutaj wszystko na ostrzu noża. No i tak, kapitan tutaj poprosił o torpedy, pokazując troszeczkę swój dziób, no i już uciekają. Dobrze, Kitakami w dymie. No, jest Napoli, jest Napoli. Zobaczcie, kapitan sam praktycznie tutaj walczy. Nie ma wsparcia i znowu torpedy poszły e, gdzieś bokiem, trafiając e, w wyspę. Kapitan prosi cały czas wsparcie jakie, żeby mógł tutaj coś zrobić. Nadpływa mocny krążownik. No i zobaczymy, kto tu wraca. Jeszcze jest, zobaczcie, ależ tu pięknie się pokazał. Kapitan uruchomił sobie już radar. No i to szybkie przeładowanie, no chyba zlikwidują tego e, niszczyciela. No i teraz torpedy. No uciekaj, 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 kojcio, bujajaj, ależ było. O włos, zobaczcie, ale było włos. No i teraz trafienie. No i teraz zobaczmy, czy to zrobi kapitana Napoli. Czy On chyba utknie na mieliźnie, ale przyspieszył w tej chwili Kitakami. Kitakami będzie chciał wysłać torpedy, przeładowanie na pociski przeciwpancerne i jest strzał Kitakami. No piękna salwa, cztery cytadele, jest trafiony. Napoli pod, pro, robi potężny błąd. Utknął tutaj na mieliźnie. Zobaczcie, co to się wyprawia i teraz ratuje się, próbuje trafić. No Salem ma dość mocny ten dziób, nie pozwala sobie na to, na żarty z tym, z tym krążownikiem. No zobaczcie, no niemożliwe, niemożliwe, ale jednak zobaczcie, jeden, jeden krążownik przeciwko, no praktycznie całej flocie, zobaczcie, co tutaj wyrabia. No i znowu torpedy. Zobaczcie, jak już y, y, krążownik y, tutaj jest bardzo mocno obity, ten Napoli topnieje i za chwilę myślę, że pożegnamy to Napoli. Jeden błąd. Zaparkowanie, zahaczenie o dno y, i zobaczcie, przy wyspie, no zrobił na siebie wyrok. No i teraz dawać tego tutaj, moi drodzy, niszczyciela. Jest tutaj jeszcze niszczyciel, zobaczcie. No i co teraz, drużyno, powiesz na temat tego pana kapitana na Salemie? Zniszczył wszystkich, no i teraz mamy. No, czy jeszcze uda się zatopić? No, jest trafienie torpedy. No, czy będzie trafienie torpedami? Ach! No. Jest trafiony, zobaczcie. Ale tam jeszcze, no czy on się pali? Nie, tak, chyba się pali. Zobaczcie, pali się, będzie jeden za jeden. Tak, gin, gin, jest gin. Bardzo ładnie. No wielki szacun do tego kapitana, zobaczcie, no zrobił wszystko, co mógł. Postarał się, no nie dostał żadnego wsparcia od drużyny, ale naprawdę bitwa przepiękna. Także, no chylę czoła na, dla ciebie, kapitanie.
Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. His truth is marching on.